Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. 3 sierpnia 2023 rok. Umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Mój miecz jest stale wzniesiony, nie tylko jako znak obrony i ochrony ludzkości, lecz także jako znak tego, że człowiek ma dążyć do bycia duchowym. Demon nieustannie walczy o to, żeby sprowadzić was z właściwej drogi i przedstawia wam świat jako ciągle taki sam, nakładając nań maskę po to, żebyście dostrzegali nie prawdę, lecz zniekształcony moment rzeczywistości. Ludy powstają przeciw swoim rządzącym i rozruchy są częste, w dosłownym tłumaczeniu bardziej stałe. Przemoc staje się zwyczajem. Człowiek zakorzenia się w złu i przychodzi chaos. Religia jest podkopywana i społeczeństwo jest zaciemniane. Narzucają wszystkim jedną, jedyną religię. Jedni powstają przeciw drugim z powodu jednej, jedynej religii i prześladowania wybuchają nawet w rodzinach. Ruszają przeciwko Hiszpanii, Francji, Anglii, Niemcom i Polsce. Zostają one zdradzone nie przez obcych, lecz przez tych, którym te narody zaoferowały schronienie. Wolność zredukowano do idei, po to, aby człowiek pozwolił na to, by nie posiadać wolności, by nie myśleć i nie działać z własnej woli, lecz by to inni bracia decydowali o jego życiu. Ten czas kręci się jak wiatrak na młynie. W niewidoczny sposób wiatr utrzymuje wiatrak w ruchu. Tak samo jest w tej chwili. Wiatr zła utrzymuje w ciągłym ruchu umysły pełne złej woli, w nieustannym oddziaływaniu zła na ludzkość.
Umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, musicie zmienić się już teraz, jeśli chcecie ocalić swoją duszę. Musicie należeć bardziej do naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa i do naszej Królowej i Matki, po to, aby Boża dłoń was podtrzymywała i aby miłość naszej Królowej i Matki przyciągała was do otwartego boku. Ewangelia według świętego Jana 19:34. Naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Trwajcie w czujności. Zmierzacie ku spełnieniu się wielkich i poważnych wydarzeń, już przez was poznanych dzięki pojawiającym się przez dłuższy czas objawieniom. Bądźcie pełni miłości po to, ażeby miłość was wzmacniała i pozwalała wam wciąż postępować na wzór naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się. Słońce staje się agresywne przez to, że człowiek zmienia klimat Ziemi. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się. Technologia jest zagrożona przez słońce. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się. Ludzkość jest zagrożona przez kolejne postępy tych, którzy utrzymują władzę. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, utrzymujcie wiarę. Drugi list do Koryntian 5:7. W każdej chwili. To, że jesteście ludźmi wiary, sprawia, że macie ochronę moich legionów. Nawróćcie się. Bądźcie umiłowanymi dziećmi naszej Królowej i Matki, która prowadzi anioła pokoju przed jego ujawnieniem się w obronie ludzkości.
Zachowujcie wewnętrzny pokój po to, abyście byli oświecani przez Przenajświętszą Trójcę. Błogosławię Was, umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, nasz umiłowany święty Michał Archanioł zawsze nam towarzyszy. Stawia nas w duchowej gotowości i na poziomie globalnym poleca nam się zmienić. Nie bez wyraźnego uświadomienia nam, że ważna jest decyzja tak, tak lub nie, nie. Pamiętajmy o naszym Królu i Panu Jezusie Chrystusie oraz o naszej Matce Najświętszej. Jesteśmy chronieni przez Bożą dłoń. Idźmy naprzód z ufnością, spełniając Boże Słowo. Amen. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła na czasy ostateczne. 3 sierpnia 2023 rok.